Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Cieszymy się z tego, że dziś możemy żyć w wolnej Polsce, ale dobrze, że pamiętamy, że to zasługa jest między innymi tych bohaterów i z naszej ziemi, którzy cierpiąc, oddając ostatnią kroplę krwi, przyczynili się do wywalczenia niepodległości w 18 roku, a później po II wojnie światowej i w latach już 90. XX wieku, kiedy po raz kolejny odzyskaliśmy wolność, bo ciągle w naszym narodzie tkwiła pamięć o ich wielkich zasługach, o tym, że oni budowali ten fundament naszej suwerenności. Także dzisiaj spotykamy się, żeby oddać hołd i szacunek tym naszym bohaterom. Bądźmy uczestnikami tej wielkiej sztafety pokoleń, bądźmy tymi, którzy odpowiedzą na apel marszałka Piłsudskiego, który zawsze zachęcał, że najważniejszy jest w życiu czyn, nie słowa, ale czyn. I to właśnie jesteśmy dzisiaj kontynuatorami tej myśli, czy wykonawcami myśli marszałka Piłsudskiego, chcąc właśnie pokazać społeczeństwu, że jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy i pamiętamy o tych wszystkich pokoleniach. Wiemy, skąd wychodzą nasze korzenie, mamy prawo być dumni z tego, że jesteśmy Polakami i musimy tą dumę budować i zachęcać do budowania tych wartości w młodszym pokoleniu. Także dziękuję bardzo.
Uczcić pamięć powstańców, nie tylko styczniowych, ale tych wszystkich, którzy walczyli, naszych przodków, którzy walczyli o niepodległość. Dzisiaj cieszymy się, że możemy żyć w niepodległym państwie, w wolnym państwie. No i ze smutkiem patrzymy to, co się dzieje na wschodzie, to, co się dzieje w Ukrainie, gdzie naprawdę trudno zrozumieć, że w XXI wieku człowiek może potraktować w taki sposób innego człowieka. Dziękuję bardzo.
W intencji wszystkich powstańców. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.